Dziś drugiego dnia turnieju kwalifikacyjnego czeka nas mecz z Hiszpanią. Co o tych rywalach wiemy?
Co wiemy? Wiemy, że wczoraj wygrali z Turcją 3-1, także mecz dość istotny dla układu dalszych gier pod kątem awansu tutaj z tego turnieju. Wiemy więcej na pewno niż o Ukrainie. Mamy ich sparingi z Bułgarią, sparowali przed przylotem do Polski w Bułgarii. Przegrali oba te sparingi, ale no nie zapominajmy, że Bułgaria to wicemistrzowie świata. Także na pewno silny przeciwnik. Przygotowaliśmy się, myślę, że dość solidnie. Gra Hiszpanii sama w sobie nie jest bardzo skomplikowana. Grają dużo pierwszym tempem, lewym skrzydłem. Grają na pewno bardzo cierpliwie. To też gdzieś tam charakterystyka podobna jak naszego zespołu, więc myślę, że dzisiaj musimy być przygotowani na długie wymiany i na to, kto będzie bardziej cierpliwy na pewno w grze. Nie? Kto popełni mniej błędów, myślę, że ten mecz wygra.
Czyli to może być ten faktyczny mecz o pierwsze miejsce w grupie.
No, na pewno zespół, który dzisiaj wygra, będzie miał już dwa zwycięstwa na swoim koncie, więc to zwycięstwo na pewno dziś przybliży do awansu. Tak? No musimy też czekać na rozstrzygnięcia. Korzystny układ gdzieś tam pierwszego spotkania może sprawić, że już dzisiaj któryś z zespołów będzie wiedział, że ten turniej wygrał i awansował dalej. Także no, wszystko przed nami.
It sound right, boy.